Skończko i dzisiaj kupujemy Lewandowskiego. Trzy, dwa. Tylko musimy, widzowie, poczekać, to zrobimy cięcie i zobaczymy się, jak będzie. Widzowie, dobra, mamy... Czekaliśmy z dwie minuty. Czekałem. W sumie, no, czekaliśmy w sumie, bo Marcel jest.
Hello?
No i...
Ja cię!
Co? Co?
Ty masz lewego.
Lewandowski!
Ja cię.
Chyba odebrałem go? Chyba to odebrałem.
Poka.
Co jest grane?
Rany. Ej, highest overall. I lewy. Ej.
Ile mi da? I, i przy okazji miałem dziewięćdziesiąt over.
Drugie? A, a, daj highest overall. Highest. Country. Ale ma zmienione.
No jeszcze mniej zgrania mi dało. Mniej zgrania mi dało.
Ale no, no i dobrze, ale masz mocniejszy
No tak, ale mniej zgrania. Zgranie mi obniżyło.
A po co ci zgranie mi powiedz?
Lub lepiej, żeby mniej zgranko. O, trzydzieści.
A ty nagrywasz odcinek?
czterdzieści cztery. Czek, no, nagrywam odcinek przecież. sześćdziesiąt dwa, jest git.
pięćdziesiąt dwa.
Dobra, widzowie, mam lewego, przetestujemy go na head to head.
Ja się spiszę.
I ja... Co jest? Mia- miałem zbierać na Ronaldo, ale widziałem w takiej cenie lewego, to stwierdziłem, kupuję. Masakra. Head to head. Bo ja to chyba komentowałem. To widzę, wybiłem wcześniej dziewięćdziesiąt overa, a miałem nagrać odcinek, ale widzę w cenie lewego to będzie w jednym odcinku kupiłem lewego i, dziewięć, i, i, i wbiję dziewięćdziesiąt overall. No to widzowie, zostawcie łapkę i suba. Jak napiszcie komentarz Lewandowski, to przypnę wam serduszko. Nic nie słyszeli. Widzowie, jak napiszecie komenta- komentarz Lewandowski, to przypnę wam serduszko. No i oczywiście łapka w górę i subik. Jest Lewandowski. Gościu ma dziewięćdziesiąt też overall. Tyle samo zgranie overall. Lewandowski. Suarez. Boyata. Arnold. Też będę komentował. Aj.
Jeszcze właśnie trafiłem ta liście. Kto ty? Mam teraz dwa.
dwa plus dwa równa się cztery. Rzut karny dla
Lewandowski! Aj! Sfaulowałem tam kogoś, ale nie. Korzyść mają. Widzowie, trzymajcie kciuki, że wygram. Piszcie w komentarzu, czy wygram, czy przegram. I już przegrywam.
Ile?
jeden zero. Lewandowski, Rina, Cross. Dobra, przydarłem się. Aj, Suarez niestety nie dobiegnie. Aj, ma piłkę, ma piłkę. Do lewego! Kurde, blisko było, żeby Lewandowski strzelił bramkę, ale niestety. Tutaj Verratti, Tadic, Reina Rainbowem. Le- do Lewandowskiego! Lewandowski! Kurde.
Grzesiu, a jak ty robisz tego rainbowa?
Normalnie.
Jak?
Normalnie. Sprawdź. O, o! Jest dobra. Dobra, jest. Cztery łapki w górę i kolejny odcinek z fify Mobile lub z, z jakiejś innej gry. No i na dziesięć subskrypcji będzie live'ik z Michałem. Faul! To lepiej subskrybujcie. Będzie live'ik, nie wiem, z różnych chyba gierek. O, o! Co on zrobił? Ale mam farta. Dobra, koniec pierwszej połowy, widzowie.
Tu jest moja szklanka, to sobie złożę na
No to widzowie. O, o, jest dobrze, Courtois. Dobrze, cross. Grzesiu. Grzesiu. Jakby co nagrywam odcinek.
Ale jak akurat skończysz...
Vlahović, Aleksander Arnold, Suarez. Ajajaj, to przeciwnik dobry bardzo. Już nawet nie mogę podejść do pola karnego. Kurde, fauluj. Dobrze, oj. Nie. Dobra. Łap to kurczę. Dobrze. Widzowie, myślałem, że da overall ten Lewandowski, ale trudno, ale mam bardzo dobrego piłkarza. Lewandowski! Lewandowski! Kurczaki! Widzowie, prawie!
Nie. Nie, ja chcę, nie trzeba.
Dobra. Cyk. Lewandowski! Kurczę. Lewandowski! On też ma Lewandowskiego! Wszedł u niego Lewandowski! Co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Wow!
Normalnie z banka, z butelki, no.
Dobra, widzowie. Suarez. Nasz.
Wow. Losuj zamkniętymi oczami, Grzesiu. To nie szczęście.
Nie jest ciężkie, to jest powietrze.
Lewandowski, jak ty tu mnie trafiłeś? Widzowie.
Wylosuj. Musiałem wylosuj.
Pokaż.
To widzowie, chyba będziemy teraz kończyć. Niestety przegrałem. Nie wiem, grać pierwszy czy drugi mecz. Hmm. To jeszcze jeden meczek zagramy. Cieszę się z tego Lewandowskiego bardzo.
Idź do, do wanny i z tego nalej.
Będzie losowanko klubu.
Okej. Okay. O, jakiś się nazywa Pogba. Dobrze.
Ale wylosuję sobie klub, jakim będę.
Nie, teraz... Ale czemu ty to odwaliłeś? No mieliśmy grać za chwilę.
Co?
No w The Champions League. A ty musiałeś to popsuć.
Ale ja od początku.
No nie od początku właśnie. Nie chciałem od początku. Dobra, Lewandowski. Dobra, Suarez, lecimy tu. Idę z akcją, widzowie, do Lewandowskiego. Oj.
Wchodzi ta woda?
Widzowie? Lewandowski! Kurde, zblokowany.
Nie, bo tam ja nie zrobiłem pierwsza, ale gorzej. Bo teraz membrana specjalnie poszła do góry.
O, dobrze, widzowie. To było ładne. Kurde. Widzowie, widzowie, Lewandowski! Nie ma. Lewy strzel nam brameczkę pierwszą.
Szel?
Nie. Ale blisko był. Masz?
Pochowanie.
Mój, mój, mój.
Okazuje się, że to lipa.
Mój.
No i co, mam teraz puścić tą wszystko powietrze? No nie no, bo masz tą membranę teraz, to masz to palcem, to, to jest już nadmuchane i ciśnie, żeby woda, woda była.
Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Lecę. Bronił to. I? Jak on tego nie wykorzystał? Lecimy. Teraz pewnie lewy będzie mi takie bramki strzelał. Reina. Lewandowski, lecisz! Lewandowski! Kurde, o bo. Strzel tym Lewandowskim, Franek.
Najgorsze jest to, że powietrze, mogę, to jest
Czemu się obrócił ekran? Lewandowski, chociaż asysta. A może bramka? Lewandowski!
Pokaż. Haha!
Jest jego cieszynka! W końcu, widzowie, strzelona brameczka.
łazienka z dłuższym tym.
Ej, to jest dziwne.
Macie tutaj Tadic, nie ten, Suarez do lewego i jest bramka na jeden zero.
Lewy mecz.
Lewandowski idzie na dwa. On się nie poddaje. Aj. Widzowie. Kurde, prawie.
Jesteś w łazience?
Lewandowski na główkę. Lewandowski!
Przygotuję sobie
dwa zero!
te korki. Bona jeszcze tu kawałek, jak myślę.
Dobra. Widzowie, patrzcie, jak ładnie strzelił Lewandowski.
Bliżej nie, bliżej, o dobra. Przygotuję sobie korki do zapychania.
On już chyba... Nie wiem, co on robi nawet. On no, chyba się już poddał.
Co?
Chyba on, on już się poddał, nie wiem, co on robi. Ale idziemy na trzy. Jest dopiero pierwsza, koniec pierwszej połowy, a jest dwa zero.
Wodę.
Pogba. Z Pogbą grasz.
<laughs> Z Pogbą gra.
Pogba jest w Manchesterze, nie w tym.
To widzowie, gramy, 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 gramy. Gramy, gramy. Aj.
Reina. A skąd ty masz tą Reinę?
Kupiłem.
Tak?
Kupiłem na odcinku, z- zobaczysz. Kiedyś to, niedługo wrzucę tam właśnie odcinek i zobaczysz, jak kupiłem go. Za, tylko za pięćset tysięcy.
Aha. A to nie jest tak drogo.
No. No jaki faul, sędzia.
A wiesz, z kogo ja mam skład u, u siebie w fifie? Mobile?
No to teraz w ogóle nie grasz chyba.
A wiesz z czego? Szysz. Wszędzie mam szysza.
Widzowie, dobra, lecimy.
Czy będzie bramka? Jeśli będziesz mi strzelał? Będziesz myślał? Jeśli będziesz?
Dobra, widzowie, się niebezpiecznie jest.
Tak. Nie.
Dobrze.
Dobry?
Reina, do lewego.
Grzesiu, poczekaj, jeszcze nie. Grzesiu, poczekaj. No teraz losuj. Jeden, no. Nie patrz.
Lewandowski, czy będzie miał asystę? Reina, Reina, Reina!
Ej, wylosuj klub.
A ja, no nie chcę teraz.
No los.
Gdzie jest Lewandowski? Dobra, do Lewandowskiego dośrodkowanie. Lewandowski, hat-trick! Nie ma.
No, gdzie masz tą karteczkę? Co? Którą karteczkę? Bo widziałem taką karteczkę.
Tą? Patrz.
Jaką? O nie.
O, jest dobrze, Verratti. Lewandowski, idziesz na hat-tricka.
Ja.
Lewandowski, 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 Lewandowski.
Pokaż, jaki masz klub. Pokaż.
Czy będzie hat-trick? Hat-trick! Hat-trick już w jego drugim meczu.
Dobra, Grzesiu City. Zobaczymy, czy ty. Jaki będzie.
No nie losuj za mnie.
Grzesiu jest City. Master City.
Czekaj, no daj mi skończyć odcinek. To Lewandowski chce iść, iść na cztery bramki. I on to może zrobić. Lewandowski, idziesz. Lewandowski! Cztery.
I wody za mało.
O kurde.
No dobra, później założę.
Za mało jeszcze wody mi się wydaje. Daj to dotrzymać.
Właśnie tu trzeba, no to trzymaj no to bardziej w pionie.
Czemu ty to popsułeś, ten turniej nasz?
Albo będzie nowa.
No czym, po co?
Czy ja teraz będę bronił?
Nie ja.
Ty przecież broniłeś już.
Grzesiu.
I ty też.
I ty też.
No właśnie, a ja ostatni broniłem z was. Pierwszy i...
No dobra, no to ja będę drugi.
No tak. I, i wygrana, widzowie, to widzowie tym miłym akcentem cztery bramki Lewandowskiego.
No to Grzesiu ma City. Zobaczyć.
Dużo. Co jest? O! Cztery bramki Lewandowskiego. To widzowie, żegnam się z wami na